Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale na kanale Wota. Tym razem mamy Stridsvagnka w trybie misji zwiadowczej. Drogą, jak widać, dużo szerfuturów gra. Jeszcze kolejną rzeczą jest to, że nagrywam teraz w dość dziwny sposób. Nagrywam teraz w dość dziwny sposób. Mianowicie, może do montażysta będzie trochę trudniej. Pozdrawiam Mifo swoją drogą. Yy, ponieważ osobna jest kamera i osobno dźwięk mój oraz osobno jest obraz z gry. W sensie kamera i mój głos jest w jednym, a dźwięk z gry jest w innym kawałku. Ponieważ żeby nagrać obraz z gry, używam innego programu niż O B S tym razem. Koncept, koncept jeden B. Swoją drogą, jakiś czas temu właśnie zadałem pytanie na Discordzie, żebyście chcieli mieć materiał właśnie z nowych map, które są w tej misji zwiadowczej. I jednak mimo wszystko była odpowiedź twierdząca. Przynajmniej na dzień, kiedy ja to nagrywam, była odpowiedź twierdząca. What? Oj, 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 oj. Photo quatre. We mnie celujesz, chłopie. Don't aim my way. Aim my way, aim my way. Fall back from there. Jej, jej. Wot ogarnij dupę. Próbuję jakoś się przejechać. Oh fuck, motion. Dobrze, że mnie nie trafił. Defekt, bo to by było a little bit painful. Ale tak tylko a little bit. Tak! Za pięćset. Wymiana z Mosienem to może być mocno kłopotliwa. Take this. Dawaj, małsiątko. Pokaż się. Też Futur. Widziałem go na mapie, więc nie chciałem ryzykować oberwanie strzała od niego. Jeżeli mam magazynek załadowany, no to... No to, to może być problem. Pokaż się tym Sharpshooterem. Albo Skodą. Któryś z was. Na który chce dostać strzała? Prawda, ja też mogę dostać strzała wtedy, ale...
To Sharpfutur. Widziałem go na mapie, więc nie chciałem ryzykować oberwanie strzała od niego. Jeżeli mam magazynek załadowany, no to... No to, to może być problem. Pokaż się tym Sharpfuturem. Albo Skodą. Któryś z was. Na który chce dostać strzała? Prawda, ja też mogę dostać strzała wtedy, ale... Czemu we mnie celujesz? Gdzie gościu pewnie nie pisał Gold Ammo Noob. Mogę się założyć. siedem pięć masz sześćdziesiąt dziewięć procent. Hehe, sześćdziesiąt dziewięć. H P. A masz jeszcze z prawej e, Phase one'a. Watch out, retreat. Puść tempo. No, bo to ogarnij się. Dobra. To miało... No kuź, de debilu jeden, no nie wyblokuj mnie. Ja nie mam kierowcy, debilu, przecież blokujesz mnie. Efekt. El problemo, mamy złom. Czemu nie mogę się... Aha, dobra. Przez chwilę myślałem, czemu nie mogę się cofnąć. Tu, ten jak strzelił. Swoją drogą, według tego co W G twierdzi, muzyka, która teraz się, mam nadzieję, że leci z bitwy muzyka. Podałem na cicho, żeby cicho muzyka grała. Są to odrobinę przerobione z kawałki Sabatonu. W sensie ta piosenka Steel Commanders. Ja się poszedł się utopić? Jep. Gucio się utopił. F. Rest, rest in pepperoni. Swoją drogą mam w robocie znajomego, który ma ksywkę Gucio. <laughs> Pozdrawiam. I tak wiem, że tego nie obejrzę, ale pozdrawiam.
Tym razem mamy mapę zimową. Wcześniej to była mapa, która się nazywała Zatoka Maurz, a teraz mamy Lawinę. W sensie mapę, która się nazywa Lawina. I generalnie heavykiem, który gra na wieży, jeżdżę na minimapie, pokazuję, w tamtej części minimapy. Głównie tutaj jeździły medy, przynajmniej przez czas jak ja gram na tej mapie, to tutaj jeździły głównie medy. Ale jako, że jak widać w przeciwnym teamie mam ją A F S jeden, Koncepta jeden B, jeden B w sensie Conquerora, Progetto oraz S T R V A, czyli mają same twarde heaviki. Dobra, ja mam golda, więc teoretycznie nie powinno być problemu z przebiciem. A w ogóle S T R V M K gdzie pojechał? What the fuck, co za typ? O! Target. Target undamaged. A propos target, target undamaged, planuję jeszcze nagrać odcinek z War Thundera, ale prawie dostałem. Dawno właśnie War Thundera nie grałem, a ponoć weszła atomówka do właśnie W T K, więc chcę ją przetestować. Do tego Nikolas też trochę, trochę się wystawiłem. No i koncept jeden B tu przyjechał. No kurde! For fuck's sake. Czemu K P Z pięćdziesiąt to jest tam niewykryty? Tamten. What the fuck? To nie... Dlaczego? O, siema. Nie przebiłem Szarfutura. Golda. A w koncepta nie trafiłem dla odmiany. Po drogą nie spodziewałem się tu koncepta na tym, na tym miejscówce. Ale... That's suspicious, a little bit suspicious. Si, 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 si. Si, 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 si. Że na drugiej stronie nikogo nie ma dla odmiany też. Wow. Dobra, zdążę przejechać, zdążę, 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 zdążę. Ten K P Z cały czas tu stoi gdzieś, w tych rejonach. To jest niewykryty, w sensie ten, ten K P Z, który jest niewykryty. Więc nie mam dla bladego pojęcia, czemu on jest niewykryty, a powinien być. Też chciał przejechać, ale nie zdążył. <laughs> Jezus. Rip. Rip dead. Kurwa. Anyway. Próbowałbym pota. Nie wiem, dlaczego tamten leopard nic nie robi. To było na jakimś filmie. Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co mu siedzi w głowie.
Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co tam mu siedzi w głowie?
Eins, zwei, Polizei, drei.
Z jednej strony dobrze, że tam nie pojechałem, bo od razu bym został porobiony. Ale z drugiej strony w sumie to oni powinni sobie dać radę obronić tą bazę. Mam tysiąc już po spocie, lol. czterysta obrażeń, ale pod tysiąc po spocie. Y.
Swedish, czyli szwedzka yy, maszyna do, maszyny, maszyny do spotowania. Jeżeli chcesz się kapować, to Leopard ruszył tyłek, bo widać na minimapie. Ja nie mam zamiaru się tam wracać. To i tak jest przegrany. To widać, że jest dwa do dziewięciu, więc to chyba samo przez się mówi. Futur? Ten K P Z jeszcze tu jest. Obiekt. Obiekt. <laughs> Gdyby nie ten Sherfutur, gdyby nie strzał od Sherfutura, przeżyłbym tego terana. Okej, tym razem mamy trzecią mapę, trzecią inną mapę, czyli Kanion. Jest mapa pustynna, <coughs> więc wcześniej była mapa wiosenna, to jest mapa pustynna. Tutaj, jak dla mnie, świetnie się grało właśnie w tym miejscu, gdzie ja aktualnie się znajduję. Czemu się sojusznik rozbił? I gdzie? Oh shit. Koncepta tu nie chciałem spotykać. Houston, mamy problem. Houston, mamy mały problem. Koncept będzie wjeżdżał na górkę. Ja chcę przejechać tam, no posuń się. Chcę przejechać tutaj, bo tutaj jest minimalne wzniesienie i pojazdy, które mają jakoś, jakieś tam opuszczenie działa, mogą tutaj spróbować zagrać na hulldowna. Bo to gdyby mi Polak kuźwa nie zasłaniał, to by było dobrze. No, a co za... Co za szuja? Będę w ogóle przyjeżdżał ze środkiem. Cofnij się, baranie jeden, bo zaraz dedniesz. Ale nie mówiłem, że gościu zginie. Ale a wcale. Dureń się wystawił na środek, to się dziwi, później bulwersuje, że zginął. Ile się przebijesz? Fall back. We have to follow fall back. Drogą? Nie mam pojęcia, jak wyjdzie ta bitewka. Nie laguj się, kurwa mać. Kurde. czternaście. No super, jeszcze z dwóch stron nie biorą. Gdzie jest team? A no tak, zapomniałem, że w, tym, w tych czasach W O T nie ma czegoś takiego jak drużyna. Coś takiego nie istnieje. Zapomniałem. Ginger Wales. Great, kurwa, team, great. To było szybkie, muszę przyznać. przyznać.
Would anybody like some pound cake? I'd like some pound cake, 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 some cake, cake, cake. I'd like some pound cake, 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 some cake, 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 some some pound cake, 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 some cake, cake.